Drogie perfumy, zapach przy podejściu. Witam. Ogólnie powiem Ci, że tak naprawdę jedną z najważniejszych rzeczy przy podejściu, o której no tak naprawdę mało się mówi, można powiedzieć, że jest to nawet niezauważalne, jest Twój zapach. I o ile pierwsza, jakby to powiedzieć, pierwsze wrażenie to jest to, jak wyglądasz i tak dalej, o tyle drugim takim potężnym, niesamowicie ważnym aspektem, który nierzadko, nierzadko decyduje właśnie o tym, że jednak dziewczyna pójdzie z tobą, pogada z tobą, da ci ten przysłowiowy numer, no jest właśnie ten zapach. I teraz wyobraź sobie, że masz na sobie drogie przedmioty, podchodzisz do dziewczyny i od ciebie po prostu śmierdzi. Rozumiesz? Naprawdę, no taki fetor od ciebie daje, że uwierz mi, dziewczyna na pewno zrobi parę kroków w tył, zachowa pewien dystans i to może być powód do tego, że ona nie będzie chciała się z tobą spotkać. Widzisz, zapach jest niesamowicie ważny. Nierzadko mężczyźni, którzy nie potrafią zachować odpowiedniej higieny, no dziewczyny po prostu brzydzą się im coś przykładowo zrobić. No przykładowo ustami, no bo po prostu na samą myśl, że ona tam zejdzie, no to po prostu dostaje po prostu padaczki. No rozumiesz. Dlatego widzisz, higiena jest podstawowym, jakby to powiedzieć, elementem, o którym nie każdy mężczyzna pamięta. Przed wyjściem na podryw należałoby wziąć prysznic, rozumiesz? Kolejna rzecz jest taka, przed pójściem na spotkanie to już chyba oczywiste, że bierze się prysznic i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie musisz być osobą czystą, rozumiesz? Naprawdę. I niby to jest oczywiste, ale w dzisiejszym świecie naprawdę dużo jest mężczyzn, którzy po prostu nie dbają o tą podstawową higienę. Latem to już szczególnie, czasem po prostu mężczyznom tak spod pach daje, że naprawdę, uwierz mi, pomimo tego, że ma na sobie drogie ciuchy, no to i tak dziewczyna po prostu no krzywi się. Szczególnie to widać gdzieś tam w jakichś tam tramwajach, autobusach, dlatego też głównie nie jeżdżę tramwajami, autobusami, zazwyczaj autem albo taksówkami, no bo też tam czasem po prostu no jest ciężko. <laughs> Jak mam do wyboru nawet wziąć hulajnogę, to biorę i jadę hulajnogą i po prostu oszczędzam sobie tych przykrości. I teraz zobacz, w momencie, gdy zagadujesz do dziewczyny, no okej, podszedłeś, zaprezentowałeś się, jesteś uśmiechnięty i teraz ona poczuje twój zapach. No, może nieraz miałeś tak, że jakaś dziewczyna przeszła obok ciebie, mijałeś ją na ulicy i nagle poczułeś niesamowitą woń perfumy. Od razu, pomimo tego, że dziewczyna może nie była super ubrana, no to obróciłeś się za nią. Może po prostu uśmiechnąłeś się. Tak samo może gdzieś tam stoisz w kolejce, gdzieś tam pod bankomatem i nagle za tobą stoi jakaś dziewczyna, nawet się nie odwracałeś, a nagle poczułeś zapach fajnych perfum. Rozumiesz? I to jest właśnie to, że u kobiet jest to jeszcze bardziej zwiększone. Kobiety mają zwiększony zmysł powonienia. No musi, bo kobieta musi czuć, czy dziecko gdzieś tam coś tam zrobiło w gacie i tak dalej. Nim mężczyzna poczuje, to kobieta już po prostu już dawno to wymieniła i tak dalej, no bo to po prostu też jest higiena, no nie? I tak dalej. Im szybciej kobieta wyczuje nieprzyjemny zapach, tym szybciej będzie mogła zareagować, tym szybciej, jakby to powiedzieć, te wszystkie bakterie i tak dalej będzie mogła po prostu, no, zapobiec ich rozprzestrzenianiu, tak to nazwiemy, rozumiesz? Zazwyczaj, gdy coś, kolokwialnie mówiąc, śmierdzi, no to oznacza, że to jest zepsute, niedobre, rozumiesz? Czyli w naturalny sposób nasz organizm mówi nam, nawet bierzesz coś z lodówki, bierzesz jakąś truskawkę i nagle czujesz, że ona jest jakaś taka dziwnie pachnie, no to nie będziesz jej jadł. Bierzesz sobie mleko do kawy, otwierasz, nagle czujesz jakiś dziwny zapach, no nie wlewasz. Widzisz? Więc zapach nas informuje. Zazwyczaj to, co jest zdrowe, no to ma ładny zapach, no nie? Zdrowe, świeże i tak dalej. Dlatego widzisz, ważne jest to, że gdy zagadujesz do dziewczyny, ważny jest twój świeży zapach. I tutaj podkreślam, żebyś nie oszczędzał nigdy na perfumach. Nie kupuj jakichś tanich perfum, no chyba że gdzieś tam do WC i tak dalej, ale powiem ci tak, na siebie, na ulicę, na podryw używaj naprawdę ten zakup perfum gdzieś tam za 300-400 zł za flakonik, uwierz mi, że ci się zwróci z nawiązką. Rozumiesz? Bo pryśniesz się raz gdzieś tam pod szyję, za szyję i tak dalej i uwierz mi, perfuma będzie trzymała cały dzień. Rozumiesz? I już, uwierz mi, będziesz przyciągał do siebie kobiety. Jeśli nie wiesz, jakie perfumy, no to na początku warto obejrzeć jakieś filmiki instruktażowe. Jest pełno takich testów, gdzie przykładowo jest jakiś mężczyzna w garniturze i po prostu są dziewczyny, obok siedzą przy stoliku i on po prostu testuje. Rozumiesz? Jakieś tam zapachy męskie perfum i dziewczyny na przykład wybierają, która najlepsza była. I na bazie tego kupuj perfumy. Oczywiście pewne perfumy nie będą zgodne z twoim pH, czyli będziesz cały czas je czuł. Jeśli ja na przykład kupuję perfumę i psiknę ją i cały czas ją czuję, oznacza to, że nie jest kompatybilna z moim po prostu pH, czyli mój organizm się przed tym broni. Rozumiesz? Natomiast jeśli kupujesz perfumę, pryskasz ją i twój organizm już zapomina o tym zapachu, oznacza to, że twoje pH skóry jest spójne z tym zapachem, rozumiesz? I komponuje się. To oznacza, że jest to zapach dla ciebie. Rozumiesz? Naprawdę. I ja nawet, widzisz, potrafię sobie gdzieś tam z 20 testerów zamówić, rozumiesz? Tych najdroższych, najlepszych perfum i testuję je. Rozumiesz? Tam są naprawdę grosze, bo to jest 1 milimetr, no nie? Ale wystarczy. Wystarczy nawet na tydzień użytkowania i tak dalej, bo one są często tak dobrze zrobione, że jedno pryśnięcie już masz na cały dzień. Ale dzięki temu nauczysz się, rozumiesz? Nauczysz się. Też warto brać perfumy, które dużo przykładowo mężczyzn kupuje. Rozumiesz? Też na początek gdzieś tam wchodzisz na jakieś serwisy, zobaczysz, że jakaś perfuma ma bardzo dużo ocen, bardzo dużo opinii i tak dalej, też takie bierz, bo to oznacza, że właśnie ci wszyscy mężczyźni, rozumiesz? Ci wszyscy mężczyźni kupują te perfumy, bo one działają na kobiety. Jednym z takich właśnie elementów, jakby to powiedzieć, wielu mężczyzn, nazwijmy to, którzy kupują te same perfumy, tu już nie chodzi o to, że ona jest spójna z jego pH, ale o to, że inne dziewczyny chwalą. Nieraz jak będziesz miał fajną perfumę, dziewczyna powie, ładnie pachniesz. Co to za zapach? Naprawdę lubię twój zapach. Naprawdę wow. Rozumiesz? Czyli na dziewczyny to działa. Nieraz będzie tak, że jakiś mężczyzna przykładowo przejdzie się na przykład po galerii i za nim będzie taki super fajny zapach. Rozumiesz? I już dziewczyny będą na niego dużo, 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 dużo lepiej reagowały. Naprawdę. Dlatego widzisz, dobór perfum jest niesamowicie ważny. I tutaj naprawdę nie ma co oszczędzać. Nie ma co brać jakichś tanich perfum z marketów, wiesz o co chodzi, takie, bo to są najgorsze perfumy. Te perfumy, mówię, możesz używać na przykład w WC. To są właśnie perfumy do takiego użytku, ale nie na ciebie. Rozumiesz? Bo tracisz. Poza tym te perfumy bardzo krótko trzymają. Pryśniesz się dwa razy, pół godziny i już nie czuć. Rozumiesz?
Dlatego widzisz, no tutaj zainwestowałbym na przykład te 300 na miesiąc naprawdę, albo no zależy jak tam pryskasz, czasem starczy ci po prostu na 2 miesiące, na kilka miesięcy. Ja pryskam bardzo dużo tych perfum, bo wiem, że one robią robotę. Czyli podchodzę do dziewczyny, rozumiesz? I ona już czuje zapach. I już tak naprawdę zaczyna jej się tam gadzi mózg odpalać, fajnie pachnie. Oczywiście mogą być sytuacje, w której będziesz pachniał tak, jak jej były i może skojarzyć cię źle. Też takie będą sytuacje. Może być tak, że dziewczynie twoja perfuma, która jest spójna z tobą, którą ma wysokie rankingi przez kobiety dane, dziewczyna może powiedzieć, że nie pasuje jej ten zapach. Może być tak, że dziewczyna nawet będzie jakiś zapach porównywała do takiego babiarza, podrywacza, że są zapachy naprawdę, które są takie, dziewczyny mówią, że to są takie zapachy typowe takich podrywaczy, rozumiesz? I one, nawet te perfumy, nie będę tutaj robił reklamy, na taka na D, jest taka perfuma na D, to często jest to perfuma, która jest postrzegana przez kobiety jako takiego właśnie, no, stukacza, rozumiesz? Ona jest dla mnie za mocna, ja jej nie używam, naprawdę nie mogę. Mój nos cały czas ją czuje, aż mnie skręca, nie mogę, to nie jest mój zapach i tak dalej, i tak dalej. Ja mam swoje inne i to też nie korzystam tylko i wyłącznie z jednego. Ja na przykład mam 5 różnych rodzajów, nazwijmy to drogich perfum, bo zmieniam. Oczywiście wszystkie są spójne ze mną. Dlaczego? Bo widzisz, na jedną dziewczynę będzie ten zapach działał, na drugą ten i czasem jest tak, że spotykam się z jedną dziewczyną i na każde spotkanie przychodzę w innym zapachu. I jeśli na którymś ze spotkań dziewczyna mi powie, zmieniłeś perfumy? Co to za zapach? No to już wiem, że ta perfuma przykładowo jej się spodobała i będę jej teraz używał, bo ona dobrze na nią reaguje. Natomiast gdy dziewczyna przykładowo, co to za zapach? Nie, ostatnio inaczej pachniałeś. Nie, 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 to w ogóle za mocno, przestań. No już wtedy już się nie pryskam, czyli widzę, rozumiesz? Widzę, jak dziewczyna reaguje. Dlatego widzisz, perfumy są niezwykle ważne. Naprawdę, uwierz mi, klikasz jedno kliknięcie, spraw sobie, jak dziewczyny oceniają męskie perfumy. Niektóre to są wręcz uwielbiane przez kobiety, przez większość naprawdę, więc wybieraj te perfumy. I jeśli ona będzie spójna z tobą, choć nawet może być tak, że jeśli nie kręci cię aż tak mocno w nosie, można, jakby to powiedzieć, to zaadaptować. Rozumiesz? Naprawdę.
Drogie perfumy to podstawa, na tym nie powinno się oszczędzać, bo to robi już połowę roboty. Zobacz, zagadujesz do dziewczyny i ona już czuje twój fajny zapach. Uwierz mi, że już można powiedzieć, będzie na nią to działało. Mniej będziesz gadał i tak dalej, ona pójdzie do koleżanki i już, jejku, jak on fajnie pachnie, ojejku. Rozumiem, dziewczyny często nie są logiczne, tylko dziewczyny właśnie, można powiedzieć, zakochują się w zmysłach, w emocjach, rozumiesz? Więc jeśli podejdziesz i rozumiesz, fajnie pachnie, pachniesz, no to uwierz mi, już masz z górki. Nierzadko jest tak, że dziewczyna też fajnie pachnie i od razu już chcesz ją dotykać, chcesz ją całować, bo ten zapach po prostu jest taki fantastyczny na niej, rozumiesz? To też działa w drugą stronę. Naprawdę. A teraz zobacz, na przykład masz taką starszą panią, która ma takie, wiecie, te stare perfumy i idzie ona i aż po prostu czujesz, że jakaś starsza pani, aż przechodzisz na drugą stronę, bo wy rozumiecie, takie za mocne, takie specyficzne, stare perfumy, rozumiesz? A wystarczyłoby zmienić. Dlatego widzisz, nie kupuj tych najtańszych, bo one są robione naprawdę z najgorszych, nazwijmy to, tego. Poza tym, no, takie perfumy powinny być napisane do kibla i nie, że dla ludzi i tak dalej, ale często w marketach masz za 20 zł jakieś tam pełne półki jakieś tam, ale to są najgorsze z możliwych, rozumiesz? Takie perfumy to mówię, może nawet do auta, no nie, do auta se tego, czy ja mówię do kibla to są perfumy i tak dalej, i tak dalej, bo tak jak już, albo odświeżyć pokój czy coś, tak wiesz, psiknąć dwa razy i tak dalej, bo no mówię, one nie nadają się nawet na ciebie, bo one za pół godziny już z ciebie znikają, rozumiesz? Dlatego no widzisz, no tutaj naprawdę nie oszczędzałbym. Nawet jeśli będziesz miał gorsze ciuchy, porwane, ale będzie fajny, taki drogiej perfumy, to często gdzieś tam można zauważyć, widziałem ludzi, którzy na przykład nawet, nie wiem, jeżdżą śmieciarką, ale ma dobrą perfumę, no to uwierz mi, dziewczyny inaczej spojrzą na tego pana. Wyobraź sobie, że przychodzi do ciebie jakiś tam, do kobiety, jakiś tam elektryk czy hydraulik, ale rozumiesz, albo jakiś na budowie przychodzi robotnik czy coś, ale ma dobrą. Uwierz mi, że kobiety już będą dużo lepiej spoglądały na takiego mężczyznę, nawet jeśli przyszedł w takim, wiecie, stroju roboczym, dresie, no to jakby to powiedzieć, kobiety naprawdę plusują niesamowicie dobre zapachy, więc tutaj naprawdę wolałbym, powiem Ci tak, zainwestować więcej w perfumę niż w ubrania.
Wolałbym mieć lepszą perfumę niż lepszy telefon. Pomimo tego, że to jest, mówię, na miesiąc, na dwa, możesz sobie takie kupywać małe flakoniki 50 ml i ci starczy przykładowo na miesiąc, na dwa, zależy ile tego używasz, ale uwierz mi, no to ci się zwróci, to ci się zwróci. Często nawet będzie, widzisz, będą dziewczyny, które będą miały drogie ciuchy na sobie, najnowsze telefony, a będą miały jakieś tanie perfumy i też, jakby to powiedzieć, czasem od takiej dziewczyny gdzieś tam będzie czuć potem i tak dalej i to też będzie cię zniechęcało i tak dalej, i tak dalej. Dlatego widzisz, zapachy, perfumy naprawdę, no to jest niesamowicie, jakby to powiedzieć, przydatna rzecz. Naprawdę, no, robi robotę. Wyobraź sobie, że nawet idziesz do szkoły, na uczelni, siadasz sobie i wszyscy załóżmy, no, jakieś mają tanie perfumy, a ty sobie siadasz nawet w jakichś tanich ciuchach, rozumiesz? Zwykły taki po prostu stefek, ale po prostu dają perfumy i dziewczyny już reagują na ciebie, może być gdzieś tam z tyłu. Kto się tak wyperfumował, no nie? Rozumiesz? Czyli już reagują instynkty. Może być tak czasem, że ktoś będzie ci właśnie tak takiego szpileczkę wbijał, że ale ty się wyperfumowałeś czy coś tam, rozumiesz? Ale widzisz, są reakcje. Chyba lepiej jak jest taka reakcja, niż jak ktoś krzyczy, co tak śmierdzi. <laughs> Rozumiesz? Naprawdę, więc uwierz mi, że jak zagadujesz do dziewczyny, ona, no można powiedzieć, w drugiej kolejności, poza twoim wyglądem, poczuje twój zapach. I nierzadko możesz nawet nie wyglądać jak jakiś model, rozumiesz? To zapach zrobi robotę. Dziewczyna, no nie był taki ładny, nie był taki przystojny, ale ten zapach, jejku, no tak ładnie pachniał, no nie, że aż po prostu, no... Rozumiem. Są nawet dziewczyny, które gdzieś tam będą zaczepiały cię. Masz fajny zapach, naprawdę. Będziesz sobie siedział, czy gdzieś tam będą szły dziewczyny, ale masz fajny zapach, no nie? Więc uwierz mi, że tutaj naprawdę nie ma co oszczędzać. Weź sobie przeglądnij testery, naprawdę są goście tacy w Stanach najczęściej, tacy też podrywacze, którzy wiecie, no nawet po mieście chodzą z perfumami kilkoma i po prostu sprawdzają i dziewczyny naprawdę zobaczysz, jak fajnie reagują, dają ocenę i kupuj właśnie te perfumy, bo tak naprawdę no, ułatwiasz sobie no, podryw, rozumiesz? Naprawdę, no to już połowa sukcesu za tobą. Podchodzisz, ładnie pachniesz I nawet jak zobacz, dziewczyna odejdzie, to jeszcze gdzieś tam pod nosem będzie miała twój zapach. Może nawet być tak, że przybliży się do ciebie, będzie z tą gadała i ten zapach tak na nią przejdzie. I ona wróci do domu i zaraz jej matka, co to za zapach, gdzie ty byłaś? Z kim się gdzieś tam już szlajałaś? Albo koleżanka, fajnie pachniesz, gdzie ty, z kim już ty tam bajerowałaś, flirtowałaś, no nie? I rozumiesz? Czyli już jakby to powiedzieć, ta dziewczyna przyniesie. Na spotkanie, jak będziesz z dziewczyną, często nawet jak ja wracam ze spotkania, dziewczyna ma fajne perfumy, to cały czuję, rozumiesz, moje ciuchy są w perfumie panienki. No nie? Tak samo jest na odwrót. Dlatego widzisz, no dużo nie trzeba, naprawdę dużo nie trzeba, by na tych ulicach kosić te numery i tak dalej. Wystarczy tylko zrozumieć mechanikę działania kobiety. No nie? Także no mówię, zainwestuj w perfum, nie oszczędzaj na tym. Oszczędzaj na ubraniach, oszczędzaj na nowych telefonach, ale na perfumach nigdy nie oszczędzaj, bo nawet widzisz, jeśli będziesz chciał jakieś tam przyjemności w łóżku, no to też jak tam wszystko będzie pachniało, no to uwierz mi, dziewczyna po prostu nie będzie miała problemu, żeby się zająć i tak dalej, i tak dalej. Także no zapach naprawdę robi niesamowitą robotę. Tyle.